Cześć, z tej strony Mike, Underground Picks, podziemne typy. Jedziemy sobie dalej z naszym typowaniem holenderskiej piłki. Nie tylko Eredivisie, ale też Ligi Europy. Teraz mamy Puchar Holandii, no chociaż już w Europie zespoły holenderskie zakończyły swój byt, szkoda, bo fajnie nam ta Liga Europy wchodziła. A tak to musimy czekać do kolejnego sezonu. Ale okej, <clears throat> pozostaje nam Eredivisie, no to i dzisiaj Puchar Holandii. Spójrzmy sobie na wynik. Wynik, jak widzicie, to jest 38 jednostek, 1, więc nie jakiś może mega po tylu typach, ale dobry. Jeżeli ktoś grał na przykład jedną jednostkę 100 zł, no to przy 3800 100 mógł zarobić, no po prawie 4000 zł, tak? Oczywiście jedni z Was mogą grać za mniejszym, to proporcjonalnie sobie wtedy liczycie jedna jednostka, powiedzmy 10 zł, graliście tak za niewielkie pieniądze, no to tam te prawie 400 mogliście wygrać. Graliście jedna jednostka za 100 zł, no to 4000 do tej pory, a to jest tylko wynik wliczony tych premeczy, bo było tutaj sporo więcej okazji do zarobku jeszcze. Cashouty, mecze, które nam się dobrze ułożyły. Więc taki realny zarobek, przynajmniej który ja mam, to myślę, że on oscyluje w granicach nawet 70 jednostek. Ale to już mówię, każdy ma swoją głowę i każdy powinien patrzeć na swój portfel. Tak jak cały czas tutaj powtarzam, wynik ma oddać, że ogólnie jest w porządku, ale można było z tego wyciągnąć więcej. Więc no bawimy się dalej, idzie fajnie. Co tutaj mieliśmy? Ok, zacznijmy sobie od omówienia krótkiego tych poprzednich meczy. Ligę Europy, zacznijmy. To są te mecze: Lask Linz, AZ Alkmaar. A co tu dużo mówić, jak w pierwszym meczu twierdziłem, że Austriacy wygrają. Było to bardzo blisko, bo do 85 minuty wygrywali. AZ nie potrafił jakby zbytnio tych okazji stworzyć, no ale rzut karny i jednak tam udało im się wyrównać. Chociaż ja tutaj kaszowałem, bo mecz był właśnie z tych kategorii mocnych końcówek, no i tutaj akurat Alkmaar wbiło tego gola i zremisowali, a tam mieliśmy po 2,96 do wyjęcia. No rewanż był już dominacją zgodnej z zapowiedzią Austriaków. AZ też nie jest w jakiejś kosmicznej formie. Oni dopiero przypomnieli sobie, jak grać w samej końcówce, co o tyle kuriozalna sytuacja, gdzie Austriacy dostali czerwoną kartkę, a AZ nagle zaczęła atakować tam kilka minut do końca. No i w sumie nawet kotłowało się pod tą bramką, ale i tak im to nic nie dawało, bo oni potrzebowaliby dwóch goli, więc też Holendrzy wzięli się do roboty dość późno, a wcześniej cały mecz jakby nie istnieli i Austriacy mogli spokojnie nawet tutaj wygrać więcej, ale wygrali tyle, ile a nam akurat pasowało do zgarnięcia fajnej kasy. Minus 0,75, 2,59 kurs, minus 1,5, kurs 4,25. A i jeszcze jedno sobie wyjaśnimy. Ja podaję te typy zazwyczaj, żebyście mieli sobie spokojnie pograć. Wtorek, środa, czasem może chyba czwartek, a więc te kursy, one się jeszcze się wahają w dniu meczu. Ja nie zmieniam swoich propozycji, ale jeżeli tutaj, widzicie, podam i tamte kursy były mniejsze, tam na to zwycięstwo było 3,75, ale widzę, że to idzie w górę, no to ja albo podbijam, albo zamykam tamten poprzedni zakład i daję po wyższym kursie, no bo mecz mam przeanalizowany, nie będę tutaj nic zmieniał, bo się nic moim zdaniem nie wydarzyło takiego, żeby bookmacher te kursy niósł do góry, więc będę te kursy po prostu aktualizował do takich, które były jak najkorzystniejsze do zagrania, bo o to w tej zabawie pamiętajcie, że chodzi. Kurs warto, żeby był po prostu jak najwyższy, tak? I tutaj na Lask Linz z moim zdaniem niezrozumiałych powodów kursy podskoczyły, niektórzy już na tej grupie konsternacja, że co tu się dzieje, że <laughs> jakieś takie rzeczy ukryte, ale czasami po prostu takie wahania mamy przed meczami i nie są one zrozumiałe. Ja rozumiem, żeby wypadł tutaj jakiś podstawowy zawodnik, to ok, ale tam nic takiego nie było. Co więcej, to jeszcze Holendrzy mieli większe osłabienia i te kursy nam urosły. Tak samo tutaj w kilku meczach Eredivisie, tak? Więc to warto sobie też korygować. No i tak czy siak te kursy na Lask 2,59 albo 4,25, no bardzo wysokie. Tutaj fajnie zarobiliśmy. Idąc dalej, to no, <laughs> trochę się wściekłem na początku tej kolejki, bo jak tu nam się udało, to te mecze naprawdę nam zaczęły cyrkowo szaleć. Tutaj pierwszy mecz, no jeszcze nie trafiłem overa w Holandii, co jest w ogóle śmieszne. <laughs> ADO kontra Heracles. ADO, jeżeli tam, nie wiem, moim zdaniem chciało myśleć poważnie, to powinno zaatakować ostro, mecz powinien być szybki, a tak w zasadzie wyszła taka padlina po 0-0. Nie wiem, jak zespół Hagi chce się utrzymać, no zrobił transfery w przerwie zimowej, ale to nic, nic, nic nie pomaga. Heracles no, wygrał z Ajaxem, ale po takim No po takim meczu w ich stylu na tej sztucznej murawie, a w Hadze też nic nie grali i w zasadzie po 0-0 taki w sumie kwas, no pierwszy mecz nie wchodzi, dobra, idziemy dalej. Tutaj Zwolle Vitesse, ja w ogóle szalony mecz, oglądałem go w całości. O, <laughs> Vitesse wygrywało, ale to też nie był taki czas, żeby to już zamykać, tam się martwić. Wygrywali 2-1, potem zaczęli przegrywać, prowadzili, wyobraźcie sobie, że Zwolle strzela w końcówce na 3-2, Vitesse po rzucie wolnym w doliczonym czasie gry na 3-3 i dosłownie ostatnia akcja meczu po rzucie rożnym Zwolle jeszcze wpicha piłę do bramki na 4-3. No szał radości tam, nie wiem, gospodarzy i szalony mecz. No i Nadreńczycy po prostu przez jakby taką własną nonszalancję, głupotę przegrywają, bo będą z drużyną bardziej z klasowymi piłkarzami, ale no cóż zrobić, w Holandii musimy brać poprawki, że te mecze niektóre potrafią być szalone i wyniki szczapy, ale trzeba właśnie do tego poziomu się postosować. Jak ktoś tego nie ogląda, jak ktoś nie wie, co się tam dzieje, to może twierdzić na pałę, że o Boże, że tam tego się nie da obstawiać, bo to jest nielogiczne. Bywa i tak, ale są tu pewne zasady logiki, którymi ja tam się kieruję przynajmniej. Tak uważam. RKC Utrecht, no też tutaj zirytowałem się. Utrecht wygrywał, to miał mecz pod kontrolą, pogubił się. W zasadzie RKC zasłużenie to wygrało, ale no nie rozumiem czemu tak klasowa drużyna tutaj takie błędy dziecinne popełnia. Trudno, przegrali RKC, no w końcu jakieś zwycięstwo. Będą się chyba, myślę, że jeszcze brali do roboty, bo już czas najwyższy. Kolejny mecz PSV Feyenoord. Ja myślę, że ten PSV tutaj rozjedzie ten Feyenoord, jednakże wraca powoli na właściwe tory. No ale nie, dalej jest ta gra taka toporna, nawet bym powiedział, że Feyenoord był bliższy tego zwycięstwa. Powinien wygrać, ale zakończyło się remisem. No i patrzcie, no czwarty mecz jak nie wchodzi, no to już można się zirytować, tym bardziej, że no oprócz tego overa to mecze w miarę bliskie były i nasze drużyny wygrywały, a jednak sfrajerzyli. Tak czy siak, no 4 mecze z rzędu, no i dopiero tam w niedzielę, a nie, czy PSV też było w niedzielę, Sparta rozgromiła tutaj Emmen, tak jak mówiłem, Emmen na wyjazdach, drużyna, która w ogóle nie czuje tego boiska, nie jest już tak odważna, no i tutaj dostała 5-1 od silnej w tym sezonie Sparty, więc weszło na lajcie. Też fajny kurs, 2,45, tak był przed meczem Ajax AZ.
<laughs> Tutaj w ogóle no, grałem bezpiecznie na AZ plus 1, bo jak AZ jest w jakimś małym kryzysie, to Ajax to jest totalnym dniem. Szkoda, że AZ strzelił tak szybko bramkę, bo chciałem tam, pewnie bym podbijał na live'ie, patrząc na ten mecz. Ogólnie AZ wygrał 2-0, zasłużenie mógł wygrać więcej. Ajax nie istniał. Byli na naszej grupie, nie wiem, szczególnie jeden hejter, który postawił na Ajax i on nie rozumiał, czemu Ajax po prostu tak słabo gra. To jest po prostu przypadek choroby psychicznej, w której się czegoś nie obserwuje, a wymaga się od życia, że no jak to, no przecież Ajax to faworyt, jak się patrzy na kursy i gra się na 1,4 czy 5, bo takie kursy na Ajax jeszcze one spadły, a na AZ wzrosły, no spójrzcie, było 2, jest 2,23 i oni wygrają gładko 2-0. Kto w miarę obserwuje, ten wie. Szkoda, że mówię, że w drugiej minucie już im tam tą bramę strzelili, bo ja bym dorzucał na pewno na live, a potem to już tak nie było bardzo z czego, bo duży kurs był około chyba szóstki na AZ Alkmaar. No i ogólnie no, summa summarum 4 na 8, ale te kursy, które wchodziły, no to jesteśmy bardzo mocno zarobieni. Pokażę jeszcze raz ten wynik. A teraz nie wiem, przejdźmy sobie do naszych tutaj propozycji. Kto chce grać, może tutaj zrobić sobie to na brokerze, który w naszym imieniu po prostu postawia zakłady. Zalogujemy się na nasze konto testowe Underground. Puchar Holandii czy Liga Holenderska. O, zaraz sobie znajdziemy. Ok, no już nam się otwiera ulubiona <laughs> liga, więc bardzo fajnie. Tutaj stąd pobieram kursy. Tak, widzicie, 3,40 Groningen PSV, ale okej. Jeżeli ktoś chce się z Was tutaj zarejestrować, link macie w opisie. Można grać tutaj bez podatku, bo robi to za nas jakby broker, tak? My tylko wskazujemy mecz, który chcemy obstawiać. Na takiej zasadzie to mniej więcej działa. Ok, szybka analiza naszych spotkań. Zaczniemy od meczu na Puchar Holandii, który dziś, oczywiście ja to wideo będzie jeszcze dziś, więc zdążycie sobie to pograć. Utrecht Groningen, no retoryka taka sama jak za AZ Alkmaar, tylko tutaj Utrecht gra u siebie. No Utrecht sfrajerzył mecz strasznie z RKC, przegrał z najgorszą drużyną, ale oni i tak są mocni kadrowo. Na Ajax zepną się dwa razy. Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to dzisiaj zobaczy, że ten Utrecht ma dzisiaj taką okazję, żeby to wygrać, że mega. +1 to jest dość duży handicap na nich. Nie wiem, buki dają ciągle ślepo na Ajax w tak trudnym meczu z Utrechtem. No to są takie spotkania Utrecht-Ajax prawie jak Ajax-Feyenoord, tak? Piłkarze, kibice nienawidzą siebie. Utrecht często wygrywał z tak mocnym Ajaxem. Chociaż <clears throat> ostatnio tam Ajaxowi udawało się wygrywać w poprzednim sezonie, ale on był w takiej mega formie, że z kim by nie wygrał, szczerze mówiąc.
Jest tutaj Utrecht plus 1, Super Handy 1,884, ale ja myślę, że tutaj macie jeszcze po boku za 5-10 połowę stawki można jeszcze dorzucić na zwycięstwo Utrechtu. No, fajnie to będzie obejrzeć, bo na pewno będzie się działo. Też bym się zastanawiał, czy tu kartkowo nie będzie to półfinał Pucharu Holandii. Pewnie będę dzisiaj oglądał, to dam Wam znać, pamiętajcie, na Telegramie jesteśmy, macie wszystkie linki w opisie, żeby dołączyć tam na czat i darmowe typy. Groningen PSV, Groningen wygrał u siebie, kurs 3-4. Odważny typ, tak? Jeżeli chcecie, możecie zagrać z handy, nie ma problemu. Ja idę w Groningen, oglądam to PSV, nie przekonuje mnie całkowicie. U siebie z Feyenoordem się nie przełamali, no to będą mieli jeszcze większe trudności na wyjeździe z Groningen, które, ciągle to powtarzam, jest mocne, ale popełnia czasem takie głupie mecze no i cóż, mogliby być wyżej w tabeli, tak jak porażka z Venlo, powiedzmy, u siebie 0-1, a do takich meczy nie powinni przegrywać. To wciąż mocna ekipa z fajnym składem są w stanie wygrać z PSV. Ja ryzykuję, ale możecie jeszcze dać z handicapem ten kurs na przykład w przypadku Groningen, że zremisuje, będzie korzystniejszy. Heerenveen Ajax, mordy, prosta konsekwencja, jeżeli Ajax jest w takim dołku, są te kontuzje, kluczowi gracze nie grają, no to trzeba korzystać z sytuacji, bo na ten moment te kursy też pewnie mogą się zmienić. Heerenveen 5,58 na wygranych plus 1, u siebie gra 2,04. Heerenveen bardzo fajny mecz z Twente. Oni mają potencjał z przodu, tylko tam w tyłach jest tak strasznie niepewnie, że często te mecze przeważają, atakują, nacierają, powinni wygrywać, a okazuje się, że w konsekwencji przegrywają. I były już w tym sezonie takie spotkania, jeśli się nie mylę, to z Venlo, gdzie tam chyba mieli ze 30 strzałów i przegrali 0-1. Więc myślę, że Heerenveen to taki zespół, który najbardziej lubi sfrajerzyć, a zaraz po nich Groningen u siebie, no też bardzo niewygodny rywal z takiej po prostu spółki, powiedzmy AZ Alkmaar, Utrecht, Heerenveen, Groningen, to taki czterech, no Alkmaar to już prawie ten top jest, tak, ale no niewygodny Heerenveen rywal, fajnie gra z przodu, będzie Ajax miał bardzo ciężko w tej dyspozycji, warto obserwować i grać. No, czy następny mecz może jakiś over trafię. Fortuna Zwolle. Fortuna pewno u siebie będzie ofensywnie grała, Zwolle to też bardzo wesoła drużyna. No jeżeli tutaj ten over nie wejdzie, <laughs> to ja już nie wiem, ciężko tutaj się w ogóle tłumaczyć. Każdy mecz w Holandii granie overu ma sens, bo zazwyczaj tam jest do przodu i ciekawie.
Vitesse Twente, najmniejszy kurs, minus 0,75, Vitesse Twente na wyjazdach, to jest po prostu masakra. Tam jest młoda ta obrona, oni u siebie jeszcze jako tako wyglądają, chociaż z Heerenveen dostali 0-3 szybkie, tam na 2-3 wyszli. W meczach wyjazdowych Twente słabo gubi się, a Vitesse mimo ostatniej gry w kratkę, no te punkty u siebie powinni zdobyć tutaj z Twente. No liczę na co najmniej 2 goli różnicy na korzyść gospodarzy. Emmen Venlo, Emmen Baty w Rotterdamie ze Spartą, ale u siebie, tak jak wam zawsze powtarzałem, są mocni. A tutaj no chyba nie ma lepszego rywala. No mógłby być pewnie jakiś RKC u siebie, żeby te punkty zainkasować. No myślę, że z Venlo to oni dadzą radę spokojnie i tutaj też wygrają różnicą gola 2 co najmniej, ale liczę na wyżej, bo u siebie będą nacierać. Też dobry mecz pod over, ale też nie chcę przesadzać, nie wiadomo iloma kursami. Pewnie tam na Telegramie coś jeszcze wam dodam, bo mówię, tu jedno, na Telegramie jeszcze pewnie jakieś live'y będą wpadać, a ostatnio to bardzo dobrze idzie. Więc to tyle z takiej analizy na Puchar Holandii i na Eredivisie nadchodzącą. Więc no cóż, życzę Wam wysokich wygranych w zieloności. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam tutaj do rejestracji u brokera, żeby sobie pograć po wysokich kursach. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam też do nas na grupy darmowe i na grupy płatne. Od 50 zł już można wejść na grupę płatną. Więc to tyle. Dzięki za wysłuchanie i powodzenia. Cześć.